Cześć, moi drodzy. Właśnie przed chwilą na żywo była transmisja Konstantina i oglądałem. I zaraz potem, jak skończyło się, to nagrywam to wideo. Jest godzina 13:32 w czwartek. I tak chodzę sobie znów wzdłuż płotu. Który to dzisiaj jest? 20 listopada roku pańskiego 2025. Wiecie, piękny dzień znowu. Chociaż rano padało, jeszcze jest mokro, ale w szybkim tempie wysycha i poczekam jeszcze pół godziny i wyjdę uciąć listewki tutaj, żeby ten pył się nie przylepiał, jak jest mokro. No. I wiecie, jeszcze wracając do Konstantina, to jest Rosjanin, ekonomista i bardzo łebski facet. Nie? Mieszka w Stanach, jest Amerykaninem. A nie wiem, jakie tam jest. Chyba tak, chyba ma obywatelstwo. I wrócił do Rosji. No. Jak tam się zrobiło lepiej wtedy, jak pierestrojka była, to on z Ameryki do Rosji wrócił, a teraz musiał uciekać. <laughs> Nie się śmieję, ale to nie jest śmieszne, to jest tragiczne, moi drodzy. No nieważne. A tyle tylko chciałem powiedzieć, że on tam na końcu tego live streamu, to dzisiaj, nie wiem, czy to był live, no to był live stream, a nie było czatu chyba. No, ale na końcu tego on się modli, nie? A ja dzisiaj na kolanach robiłem, wyrównywałem podłogę tam i słuchałem tego. I wiecie, ja nie wierzę w Boga i się nie modliłem, ale <laughs> to nie szkodzi. <laughs> To chyba nie ma znaczenia, bo ja dokładnie się z nim zgadzam, ja tak samo czuję. O, moi drodzy, jak ja sobie pomyślę o tych ludziach, którzy cierpią przez tą wojnę, to jest... Ja tu już lata płaczę, moi drodzy, lata płaczę i nic nie mogę zrobić, bo za słaby jestem. Próbowałem, ale włączyły się, ja mam za dużo swoich problemów, żeby cokolwiek zrobić w tym kierunku. To znaczy, no mam możliwości, tylko w tej chwili to ja nie mogę tego robić, bo no widzicie u mnie, co się dzieje, nie? Rodzina jest najważniejsza. Nie mamy stanu wojny. Bo gdyby wojna była, to